Już więcej nie będę się teleportować. Ale przynajmniej jestem na powierzchni. Jakie piękne góry. O, widzę tam człowieka. Halo, proszę pana.
Nie, przyszedł po mnie.
Proszę pana.
Nigdy mnie nie złapiesz.
Zamknę.
Kim ty jesteś i kto cię przysłał?
Ja jestem Michał.
Rzuć broń.
Ale ja nie mam niczego.
Czemu mam ci ufać?
Nie wiem sam.
Poczekaj tutaj.
Łopata.
Masz, to jest mikstura. Jak ją wypijesz, to zacznę... To oczyści cię z wszystkich rzeczy i ci zacznę ufać.
Mam ją wypić?
Tak, jak wypijesz, to ci uwierzę. Dobra, wierzę ci. Poczekaj. Za chwilę otworzę ci przejście.
Człowiek. O! A jak ty masz na imię?
Kamień.
A po co ci ile łożyć?
To jest historia na później.
A możesz mi powiedzieć, jaki mamy rok?
1514. A możesz mi powiedzieć, jak się tutaj znalazłeś?
To jest bardzo skomplikowana historia.
Dawaj, mów mi ją.
Słyszałeś o portalu czasoprzestrzennym?
Ta.
No to ja go odnalazłem, a po mnie się zasypało przejście i...
Zaraz, zaraz, chcesz mi powiedzieć, że przeszłeś w czasie?
Mogę dokończyć?
Dawaj.
I nie miałem co zrobić, więc skoczyłem do portalu. I cofam się 500 lat do tyłu.
Aha.
Jestem teraz tutaj.
Aha, dziwne. Czyli jesteś z roku 2014?
Tak, a teraz nie wiem, co zrobić.
Jesteś
I to bardzo.
Poczekaj chwilę.
Poczekaj tu chwilę. Masz jedzenie. I pójdziemy na górę, bo jest już wieczór. Chodź za mną.
Możemy już iść.
Tutaj śpię ja. Ty śpisz tutaj. Oto jest twoja skrzynka. Włóż sobie tam potrzebne ci itemy.
Bardzo dziękuję. No to, że jestem zmęczony, to ja już pójdę spać.
Dobranoc. Ja też, dobranoc.
Dobranoc.